Witajcie, dzisiaj opowiem Wam o routerze stacjonarnym Huawei H sto dwadzieścia dwa trzysta siedemdziesiąt trzy, który jest znany również pod nazwą Huawei pięć G C P E Pro dwa. Na wstępie chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że ta recenzja nie jest materiałem sponsorowanym, a moją własną szczerą opinią. Jest to router pięć G wyposażony w procesor Balong pięć tysięcy. W teorii ten router jest w stanie rozpędzić się do trzy przecinek sześć gigabita na sekundę w przypadku pobierania danych, dwustu pięćdziesięciu megabitów na sekundę w przypadku wysyłania danych przy wykorzystaniu technologii pięć G, jeden przecinek sześć gigabita na sekundę w przypadku pobierania danych i sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę w przypadku wysyłania danych przy wykorzystaniu technologii L T E kategorii dziewiętnastej. Jednak w praktyce na pasmach aktualnie dostępnych w Polsce jest to prędkość pobierania wynosząca około sześćset megabitów na sekundę przy idealnych warunkach pięć G oraz około jednego gigabita na sekundę w przypadku technologii L T E. Router nie posiada modemu dwa G i trzy G. Obsługuje on dwuzakresowe Wi-Fi dwa, cztery i pięć gigaherca, które można ukryć pod jedną siecią Wi-Fi i jednocześnie mieć te sieci jako oddzielne. Przez dwuzakresowe Wi-Fi jesteśmy w stanie przesyłać dane z maksymalną prędkością do dwóch tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu sześciu megabitów na sekundę, w tym Wi-Fi dwa cztery gigaherca do pięciuset siedemdziesięciu czterech megabitów na sekundę i Wi-Fi pięć gigaherców do dwóch tysięcy czterystu dwóch megabitów na sekundę. Standard Wi-Fi to Wi-Fi sześć. Z przodu obudowy znajdują się diody takie jak diody sygnalizujące nam aktywność sieci Wi-Fi oraz diody, które pokazują nam dostępność sieci L T E oraz pięć G. Na przodzie jest również przycisk W P S. Od dołu urządzenia jest ładne podświetlenie w kolorze niebieskim. U dołu obudowy pod zaślepką posiada slot na kartę nano SIM oraz U S B typu C. Natomiast obok, już nie pod zaślepką, znajdziemy przycisk do włączenia urządzenia oraz reset. W tylnej części urządzenia znajdziemy złącze zasilania, jeden port telefoniczny R J jedenaście, dwa gigabitowe porty LAN, w tym jeden z nich jest również portem WAN. Router nie posiada zewnętrznych złącz antenowych. Jest to router stacjonarny, więc nie posiada baterii. Do jego panelu administracyjnego możemy się zalogować pod adresem sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka osiem kropka jeden. Jest to panel podobny do tego, który znajdziemy w Huawei B osiemset osiemnaście. Możemy w nim znaleźć takie funkcje jak informacje o agregowanych pasmach L T E, czy możliwość zablokowania poszczególnych stron internetowych. Co ważne, jeżeli zalogujemy się do panelu administracyjnego poprzez przeglądarkę, nie możemy zmieniać typu technologii, w której, z której chcemy korzystać, więc domyślnie mamy ustawioną sieć pięć G, jeżeli taka jest dostępna. Zmienić D N S możemy w panelu administracyjnym w sekcji zaawansowane, następnie i D H C P. Wchodzimy do konsoli przyciskiem F dwanaście i piszemy komendę, która pojawia się teraz na ekranie, po czym wskakuje nam możliwość zmiany serwera D N S. Routerem możemy zarządzać przez aplikację na telefon, tak jak Huawei HiLink czy Huawei iLife. Ciekawostką jest to, że w aplikacji Huawei HiLink możemy zmieniać to, czy chcemy korzystać z sieci L T E czy z sieci pięć G.
Router jest wykonany z plastiku dobrej jakości. Urządzenie ma wysokość siedemnaście przecinek osiem centymetra. Urządzenie posiadam w tym momencie od około dwóch tygodni, więc są to tak naprawdę pierwsze wrażenia. Co do oceny o jego stabilności nie będę się wypowiadał, ponieważ jest to za krótki okres czasu na sprawdzenie tego. Speedtesty są wykonywane na karcie Play około godziny siedemnastej w odległości około kilometra od nadajnika w technologiach L T E i pięć G. Czy kupiłbym to urządzenie jeszcze raz? Jeżeli chciałbym kupić router stacjonarny z obsługą sieci pięć G, myślę, że tak, pod warunkiem, że cena urządzenia będzie niższa. Jeżeli masz problemy dotyczące internetu mobilnego, radiowego lub światłowodu, napisz je w komentarzu lub na tenodneta małpa gmail kropka com. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!